Gajkowskie Centrum Kultury przedstawia Yeti. Część druga. Idź dalej po śniegu. Rozdział szesnasty. Kąpiel Jacka. Jacek był w kuwileckiej łaźni. Łaźnia miała trzy kondygnacje. W tej łaźni znajdowały się baseny, szatnie, wanny, prysznice i nie tylko. Jacek był w szatni na pierwszym piętrze łaźni. Był ubrany w czerwoną koszulkę, niebieskie szorty i czarne sandały. Jacku, czy pójdziesz ze mną kąpać się? Jadwiga spojrzała na syna. Tak, idę, odparł Jacek. Rozbieraj się poproszę, rzekła Jadwiga. Ja na ciebie czekam w centrum łaźni. Mama Jacka wyszła z szatni. Jacek zdjął sandały, następnie zdjął koszulkę, potem zdjął szorty, potem wyszedł z szatni. Następnie otworzył szafę i wziął z niej szampon, żel do mycia włosów i gąbkę. Potem zamknął szafę i zszedł na parter. Następnie udał się do centrum łaźni. No co, Jacku, czy ty jesteś gotów? Zapytała Jadwiga. Tak, gotów jestem, odpowiedział Jacek. Chodź tu do mnie, powiedziała Jadwiga. Następnie Jacek podszedł do Jadwigi. Proszę postawić szampon, gąbkę i żel do mycia włosów na krześle, poprosiła Jadwiga. Potem Jacek postawił szampon, żel do mycia włosów i gąbkę na drewnianym krześle. Wchodź do wanny, powiedziała Jadwiga. Następnie Jacek wskoczył do wanny. Potem Jadwiga usiadła na białym krześle. I co, Jacku, zaczynamy już kąpać się? Spytała Jadwiga. Tak, zaczynamy, odpowiedział Jacek. Najpierw umyjemy twoje włosy, bąknęła Jadwiga. Jadwiga wzięła z podłogi wiadro. Potem nabrała z basenu do wiadra wodę. Następnie nawilżyła włosy Jacka. Już za chwilę twoje włosy będą czyste, rzekła Jadwiga. Potem Jadwiga wzięła z drewnianego krzesła żel do mycia włosów i gąbkę. Następnie wzięła na gąbkę dużo żelu. Potem postawiła żel na podłodze. No co, myjemy już włosy? Spytał Jacek. Tak, oczywiście, potwierdziła Jadwiga. Następnie Jadwiga zaczęła myć włosy Jacka. Dlaczego ty dwie godziny temu wysmarowałeś poziomkami włosy? Zapytała Jadwiga. Nie wiem po co, zaprzeczał Jacek. Wysmarowałeś włosy poziomkami i teraz twoje włosy są brudne, wyjaśniła Jadwiga.
Czy moje ciało jest teraz częściowo czy całkowicie brudne? Zirytował się Jacek. Twoje ciało jest całkowicie brudne, powiedziała spokojnie Jadwiga. Wiesz dlaczego? Bo ty specjalnie wysmarowałeś swoje ciało poziomkami. Tak jest, stwierdził Jacek. Zaraz umyjemy włosy, a później całe ciało, rzekła Jadwiga. Ale czy szampon będzie potrzebny? Zapytał Jacek. Tak, szampon będzie potrzebny dla kąpieli, odpowiedziała Jadwiga. Jadwiga skończyła już myć włosy Jacka. Potem Jacek wyszedł z wanny. I co, Jacku, powiedz mi, czy twoje włosy są czyste czy brudne? Zapytała Jadwiga. Teraz moje włosy są czyste, odparł Jacek. Dawaj, zobaczę, jęknęła Jadwiga. Następnie Jadwiga kucnęła. Potem powąchała włosy Jacka. Tak, masz rację, rechotała Jadwiga. Potem Jadwiga wstała. Chodźmy, Jacku, do basenu, rzekła Jadwiga. Umyjemy twoje ciało. Jacek wskoczył do basenu. Potem dopłynął do prysznica. Następnie prysznic otworzył się. Ciepła woda, Jacku, wrzasnęła Jadwiga. Dobrze, bąknął Jacek. Ręce do góry, poprosiła Jadwiga. Potem Jacek podniósł swoje ręce do góry. Wspaniale jest kąpać się, wtrąciła Jadwiga. Następnie zrobiła się gorąca woda. Ba, jak gorąco, westchnął Jacek. Potem prysznic wyłączył się. Następnie Jacek wyszedł z basenu. Jadwiga wzięła z drewnianego krzesła szampon i gąbkę. Potem podeszła do Jacka. No co, Jacku, umyjemy ciało? Spytała Jadwiga. Tak, ucieszył się Jacek. Jadwiga wzięła na gąbkę dużą ilość szamponu. Potem zaczęła myć brzuch Jacka. Za chwilę twoje ciało będzie czyste, rzekła Jadwiga. A co? Przerwał Jacek. Stań równo, poprosiła Jadwiga. Ja równo stoję, powiedział Jacek. To dobrze, że ty równo stoisz, powiedziała spokojnie Jadwiga. A ja myślałam, że ty stoisz krzywo, pomimo że masz piękny tułów. Mam prosty kręgosłup, szepnął Jacek. Zaraz ja ci umyję plecy, rzekła Jadwiga. Jadwiga już skończyła myć brzuch Jacka. Potem wzięła na gąbkę taką samą ilość szamponu, tak jak wzięła chwilę wcześniej. Następnie Jacek obrócił się tyłem. Potem jego mama zaczęła myć jego plecy. Twoje plecy też będą czyste, powiedziała Jadwiga. Ja wiem, ale kąpiel zabije zarazki, żeby nie było brudu, bakterii i wirusów, bąknął Jacek. Tak jest, Jacku, potwierdziła jego mama. Nie wolno również brać brudnych rąk do ust. Mamo, wystarczy, darł się Jacek. Jacku, teraz ręce myjemy, rzekła Jadwiga. Mama Jacka skończyła już myć plecy Jacka. Następnie wzięła trochę mniejszą ilość szamponu na gąbkę. Potem Jacek stał bokiem. Następnie Jadwiga zaczęła myć prawą rękę Jacka.
Prawą rękę myjemy, rzekła Jadwiga. Moje ręce będą czyste, bez brudu, bez błota, bez niczego, powiedział Jacek. Kąpiel to relaks, przekonywała go Jadwiga. Kąpiel jest bardzo korzystny dla twojego zdrowia. Moja prawa ręka jest czysta, wyjękał Jacek. Teraz poproszę lewą rękę, bąknęła Jadwiga. Jadwiga już skończyła myć prawą rękę Jacka. Potem wzięła taką samą ilość szamponu na gąbkę. Następnie zaczęła myć lewą rękę Jacka. Tutejsza łaźnia jest bardzo piękna, powiedziała właśnie Jadwiga. Wyobrażasz sobie? Tak, wyobrażam sobie, rzekł Jacek. Zaraz nie będzie żadnego brudu na twoich rękach, dodała Jadwiga. Twoje ręce będą pachnące, prawda? Wspaniale, wrzasnął Jacek. Dzięki. Jadwiga zmarszczyła groźnie brwi. Teraz umyjemy twoje nogi. Jadwiga skończyła myć lewą rękę Jacka. Potem wzięła większą ilość szamponu na gąbkę. Potem zaczęła szybko myć prawą nogę Jacka. Twoje nogi też będą czyste, rzekła Jadwiga. Wiem, przerwał Jacek. Poproszę drugą nogę, powiedziała Jadwiga. Potem Jadwiga zaczęła szybko myć lewą nogę Jacka. Prosięta są brudniejsze ode mnie, rzekł Jacek. Właśnie, że tak, wtrąciła Jadwiga. Teraz proszę usiąść na drewnianym krześle. Zaraz myjemy twoje stopy. Jacek usiadł na drewnianym krześle. Potem Jadwiga wzięła na gąbkę taką samą ilość szamponu jak na początku. Następnie zaczęła myć stopy Jacka. Jacku, nie będziesz smarować poziomkami stopy? Zapytała Jacka Jadwiga. Mamo, ja nie będę więcej nigdy brudzić się, zdenerwował się Jacek. Pytam cię, nie będziesz tak robić? Warknęła Jadwiga. Będę czysty do końca życia, zirytował się Jacek. Będziesz tak robić czy nie? Wycedziła Jadwiga. Nie powiem ci, krzyknął Jacek. Nie będziesz tak robić, tak czy nie? Wrzasnęła Jadwiga poirytowana. Nie, nie będę smarować poziomkami swoje stopy, uspokoił się Jacek. No, nie mogłeś powiedzieć tego wcześniej, zdziwiła się Jadwiga. Zaraz założę ci szlafrok. Jadwiga skończyła już myć stopy Jacka. Potem Jacek wstał z drewnianego krzesła. W tej chwili do Jacka i jego mamy podeszły bliźniaki. Prosimy bardzo, wrzasnęły Gosia i Zosia. Potem bliźniaki dały mamie Jadwidze srebrny szlafrok. Dziękuję, odpowiedziała Jadwiga. Zaraz założę tobie szlafrok. Potem Jadwiga założyła synowi szlafrok. Następnie Jacek założył błękitne kapcie. Następnie bliźniaki, ich brat i Jadwiga wyszli z łaźni. Zaległa cisza.